Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym dniu zmagań z gimnastyką. Chciałbym Państwa dzisiaj zaprosić na kontynuację naszych poprzednich ćwiczeń e, z wykorzystaniem butelek półlitrowych z wodą. E, powyższe butelki wykorzystamy sobie do ćwiczeń. E, do tego będzie jeszcze nam potrzebny materac. Rzeczy, których Państwo nie macie w domu czasem, bo te buteleczki mogą zastąpić na przykład hantelki, a materac również. Można wypożyczyć w wypożyczalni, która znajduje się przy bibliotece w gminie Tryńcza. Sprzęt jest dostępny, wystarczy się skontaktować telefonicznie, zostanie dostarczony. Także zachęcam Państwa do ćwiczeń. Nie potrzeba do tego dużo, aby miło i przyjemnie spędzić czas i codziennie, regularnie poćwiczyć. Połóż się na materacu. Wygodnie. Ugnij nogi w kolanach. Chwyć obie butelki. Przełóż jedną rękę w górę, drugą trzymaj obok na materacu. Naprzemiennie przekładamy butelki w górę. Prawa, lewa ręka wykonują dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i ostatni raz dziesięć. Ułóż teraz obie ręce wzdłuż tułowia na materacu. Trzymaj mocno butelki w rękach i obie podnoś jednocześnie w górę, za głowę, aż dotkniemy do podłoża. Powrót do pozycji wyjściowej. Ćwiczenie powtórz osiem do dziesięciu razy. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Ostatni raz dziesięć. Podnieś ręce w bok, połóż na materacu na podłodze i wykonuj jednoczesne ruchy przenoszenia ramion przód przed siebie. Obie butelki połącz przed sobą. Ręce wyprostowane w łokciach. Górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i ostatni raz dziesięć. Ugnij ręce w łokciach. Przytrzymuj obie butelki na klatce piersiowej i wykonuj naprzemienne prostowania rąk w łokciach. Raz prawa, raz lewa ręka. Wykonaj dziesięć powtórzeń. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Wykonuj teraz jednoczesne wyprosty. Raz, podnieś do góry, jakbyś podnosił sztangę i opuść. Dwa, opuść. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i ostatni raz dziesięć. Opuść butelki, połóż sobie na materacu obok siebie. Następne ćwiczenie będzie troszeczkę trudniejsze. Spróbuj podnieść butelki w górę i przyciągnąć brodę do klatki piersiowej. Przytrzymaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, Odpocznij. Buteleczki podnosimy niewysoko, wystarczy dziesięć centymetrów nad materac. Podnieś butelki i przyciągnij brodę. Przytrzymaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpocznij. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpocznij. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I ostatni raz. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wystarczy. Odłóż butelki. Wykonaj jeszcze pięć ćwiczeń oddechowych. Nabieramy nosem powietrze. Ramiona przenosimy przodem w górę i wypuszczamy ustami. Ramiona wracają na materac. Nabierz nosem i wypuszczamy ustami, wolno opuszczając ręce na dół. Wdech w górę. Wypuszczamy, ramiona wracają. Ostatni raz i wydech ustami. Dziękuję Państwu bardzo. Zapraszam na ciąg dalszy ćwiczeń. Do zobaczenia.